Siemanko, najlepsi z Polski. Zapraszam do krótkiej prezentacji ustawienia High to Lowa, czyli Holy Bulla na Mistrzostwach Polski Stalowa Wola 2023. Jak widać, pierwszy raz będzie konstrukcja podwójna. Tym razem zaczynamy od niskiego przed czerwoną linią. Jak przekroczycie czerwoną linię, nie ma dotykania ziemi. Zaczynamy od rzędu spodków. Łapiemy w ten sposób, nie łapiemy za metal, nie łapiemy za konstrukcję. Przechodzimy chwytami czerwonymi kompozytowymi do góry, później mamy rząd kulek i wazoników. Wazonik można złapać wyżej, kulkę trzeba złapać prawilnie, nie za metal, nie za karabinczyk. Idziemy do końca, znowu do kompozytów, schodzimy w dół, rząd dysków, ponownie uważajcie, jak łapiecie i uważajcie, żeby mieć nogi wysoko, żeby nie obetrzeć o trawę, bo będzie dyskwa do dzwonka.